Przynajmniej pięć pielgrzymek dzisiaj idzie i mocno to zawsze przypominam, co nie umniejsza, broń Boże, pielgrzymki paulińskiej, ale oprócz niej tej najstarszej, najważniejszej idzie akademicka duża, idzie palotyńska też duża, idzie wojsko, idą niepełnosprawni i rośnie pielgrzymka rowerowa.
Prosimy o uśmiech i przejście do kaplicy Matki Bożej.
W tym roku pięćset ludzi przyjechało. Także warszawski dzień, cieszymy się z niego bardzo.
Pielgrzymi z Warszawy przybywają do swojej matki od tysiąc siedemset jedenastego roku w sposób ciągły, wytrwały, niezłomny, kontynuując tradycję ojców. Przybywamy w liczbie ponad sześciu tysięcy pątników.
Byliście u Zygmunta? Nie.
Przebyliśmy ponad dwieście czterdzieści kilometrów w dziewięć dni. Wyruszyliśmy w święto Przemienienia Pańskiego szóstego sierpnia i przybywamy Wigilię uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
W tej pielgrzymce brałem udział jako kleryk, jako ojciec. No i mam świadomość tego, że to jest rzeczywiście pielgrzymka, która jest jakby taką matką tego pielgrzymowania z całej naszej ojczyzny. Bogu dzięki, że z tej pielgrzymki mogły zrodzić się te pielgrzymki diecezjalne, które rzeczywiście w porównaniu do tej pielgrzymki no, powoli, powoli, powoli dochodzą do tej liczby, ale chyba jednak ta, ta liczba trzysta osiem to jest rzeczywiście imponująca i niesamowita, ale to pokazuje też moc wiary Polaków i to przywiązanie do Matki Najświętszej, które właśnie w tym się wyraża.
Na, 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 na. Jezus, Jezus. Na, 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 na.
Absolutnie wielkie wydarzenie wiary przede wszystkim, świadectwa, że nawet w tych czasach trudnych można rezygnować z wielu dni, w cudzysłowie rezygnować, z wielu dni urlopu, pracy i tak dalej, żeby się modlić, żeby po prostu odbywać takie rekolekcje w drodze.
Duża grupa dzieci, najstarszy uczestnik, brat Henryk i siostra Joanna, liczą sobie osiemdziesiąt lat. Najmłodszy siostra Anna, siedem miesięcy. Zespół muzyczny stanowią Sara Weronika Patrycja.
Te pielgrzymki powstały z głębokiego pragnienia serca ludzi.
Miłością do Jezusa Eucharystycznego przygotowują się do Eucharystii i przeżywają dziękczynienie.
Iść do Matki Bożej, podziękować za wiele łaski, które otrzymali. I rzeczywiście to jest fenomen.
W grupie pielgrzymują pątnicy z miejscowości Śródborów, Grodzisk Mazowiecki, Piastów, Karcze, Warszawa, Wołomin, Magdalenka, Konstancin-Jeziorna, Paradyż, Okuniew, Zielonka, Rac.
Myślę, że można tylko to tłumaczyć łaską i że, że to jest sprawą Bo- Boga, który i On rzeczywiście prowadzi dalej, mimo tych trudnych czasów, prowadzi dalej tyle ludzi do tronu Matki Bożej.
Wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno, ziarno. Te słowa mówi ci Pan.
I z taką wiarą, że wyjść do góry, przesuń się, przesuń się. I z taką wiarą, że wyjść do góry, przesuń się, przesuń się. A góra posłusznie przesunie się, przesunie się, przesunie się. Jezusa przesunie się, przesunie się, przesunie się. I
Opa!
Na nogi swe, na nogi swe. Ten otrzeje, ten otrzeje.
Po to się pielgrzymuje, żeby przeżywać rekolekcje w drodze i dawać świadectwo.
Michalina, bardzo serdecznie dziękujemy za Waszą posługę w punkcie medycznym. Zespół muzyczny, brat Jacek, Ireneusz, Katarzyna, Roman i Misza, Nastazja, Nastia, przepraszam, siostra Masza.
Natomiast sądzę, że dzisiaj w społeczeństwie, które jest coraz bardziej pluralistyczne, także jeśli chodzi o podejście do wiary, do religii, to świadectwo jest jeszcze ważniejsze.
Grupa trzecia to grupa o charakterze modlitewno-pokutnym, grupa rodzinna, rozmodlona i rozśpiewana.
Ja myślę, że wielu ludzi, którzy ich spotyka jadąc samochodem i nawet jak się muszą zatrzymać, żeby ich przepuścić, to jest to jakby takie wyzwanie i takie, taka refleksja, wezwanie do refleksji, by się zastanowić, co tych ludzi motywuje, co sprawia, że oni poświęcają dziewięć dni, że oni biorą urlop i poświęcają go na pielgrzymkę.
Przewodnikiem jest ojciec Piotr, są też prefekta kleryków z Wyższego Seminarium na Skałce. Grupę trzecią tworzy trzystu pielgrzymów, którzy stanowią atmosferę rodzinną. W grupie pielgrzymują pątnicy z Włoch, Białorusi. Skład grupy ubogacają trzy siostry zakonne, które przybyły do nas z Białorusi wraz z młodzieżą, która animowała muzycznie program tegorocznego pielgrzymowania.
I nawet jeżeli tylko tyle by otrzymali niektórzy, to uważam, że jest to niesłychanie potrzebne i ważne dzisiaj, ale przecież wiemy, że jest inaczej, bo oni będą spotykać i spotykają na drodze ludzi, którzy ich przyjmują do swoich domów, którzy ich karmią, którzy są dla nich życzliwi.
Porządkowi w grupie pilnują porządku. Dziękujemy Wam, bracia i siostry, za Waszą posługę, za Wasze świadectwo. W sposób szczególny osobiście pozdrawiam grupę trzecią, w której pielgrzymowałem kilka, kilkanaście to nie, ale trzynaście, czternaście lat.
I ta, to świadectwo miłości wzajemnej jedni dla drugich, czyli pielgrzymi życzliwi, pamiętający w modlitwie o swoich gościach, natomiast ci, którzy ich przyjmują, pełni miłości dla nich, to świadectwo wzajemne jest niesłychanie ważne.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy. A teraz macie pięknie zaśpiewać, jak najpiękniej.
Pozdrawiamy Tygodnik Katolicki Niedziela.
Maryjo, bądź moją królową, ja wolny tylko z tobą. Idę z grupą purpurową, taką wyjątkową. Maryjo, bądź moją królową, ja wolny tylko z tobą. Idę z grupą purpurową, taką wyjątkową.
Ja się bardzo cieszę, że ojcowie chcą pielgrzymować, że bracia chcą pielgrzymować. Oczywiście, że Jasna Góra też wspiera bardzo konkretnie, bo wielu naszych ojców bierze udział właśnie w tej pielgrzymce, posługują tu na Jasnej Górze i potem prowadzą pielgrzymów na Jasną Górę, więc to jest jakby dalszy ciąg tej posługi, którą tutaj pełnią w tym miejscu, więc to jest naturalne, że z wielką radością i, i mogę powiedzieć, przez te lata pozwalałem, ale też i zachęcałem do tych, którzy tylko mogą, zdrowotnie mają siły i, i rzeczywiście mogą, to biorą udział.
Na Placu Jasnogórskim widzimy już grupę drugą warszawskiej pielgrzymki pieszej. Zapraszamy, podejdźcie bliżej. Śmiało, śmiało, jesteście porządkowy. Są podprowadzenie grupy. Jeszcze bliżej.
Hosanna, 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 Hosanna.
Tańczymy razem zielona.
Hosanna.
Tańczymy razem zielona.
Hosanna, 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 Hosanna.
Gościnność jest ciężko opisać, bo ponieważ ludzie tak wspaniale nas ugościli, tyle rzeczy dla nas przygotowali i nie, nawet wiele rzeczy zostało i dawali nam żywność na później, tak żebyśmy jeszcze w następnym etapie czy na dalszej drodze mieli coś jeszcze ze sobą.
No nie ma spajka.
Fenomen pielgrzymkowania jest taki, że my tutaj jesteśmy jedną rodziną, jesteśmy razem, idziemy, wszyscy mamy jeden cel, łączymy się w tym bólu, w tym cierpieniu, każdy z nas ma swoją intencję, z którą idzie, dlatego tutaj wszyscy jesteśmy z tym samym problemem, z tym samym dziękczynieniem, tak, i docelowym miejscem.
Któż jak Bóg, niech zabrzmi jak najpiękniej, któż jak Bóg, niech sięga jak najdalej, któż jak Bóg i niech trwa jak najdłużej, któż jak Bóg. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Pielgrzymka jest taką esencją życia. Uczymy się tutaj pokonywać trudy, które, które spotykają nas każdego dnia tak naprawdę.
Na pielgrzymce jestem po raz czwarty, a po raz drugi w grupie cudownej trzynastej. <laughs> Modlitwa, prośby, <laughs> zabawa, tak jak słychać. No wszystko, cudownie jest po prostu. Pielgrzymka przebiegła jak co roku, cudownie. Ciężko, łzy, pot, ale warto, jesteśmy <laughs> u mateczki.
O mój Boże, chyba ze mną coś nie tak. To nie koncert, a jednak śpiewam głośno, chociaż ludzie dziwnie patrzą, pewnie dziwnie myślą o mnie. Nie potrafię przestać tańczyć, co za dzień. Panie Grzegorzu! O mój Boże, chcę powiedzieć, kocham cię. Tak mi dobrze, kiedy wiem, że jesteś ze mną, mogę ci zaśpiewać. Mogę ci zaśpiewać. O, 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 o.
To już jest moja siódma pielgrzymka. W tym roku było wyjątkowo ciężko, ale dałam radę, nie było żadnego podjeżdżania i myślę, że trochę nagrzeszyłam, ale, <laughs> ale nie ma pielgrzymki bez żadnego bąbla, prawda?
Pływa, pływa, pływa Duch Święty, spływa, pływa, pływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty. Duch Święty z pomocą napełnia mnie, napełnia mnie, napełnia mnie,
Najwięcej było bąbli, troszeczkę omdleń, ale nie było jakichś takich bardzo tragicznych wypadków w grupach piętnastych, bo wędrujemy w grupach piętnastych. Także no, zatruć też mniej. No i tak wolontariusze, lekarze, pielęgniarki z ogromnym poświęceniem i, i takim naprawdę z dużą cierpliwością opatrywali, pomagali wszystkim potrzebującym. Mimo naprawdę ran, które w innych warunkach by już kogoś położyły jako ciężko chorego, oni tylko jakieś właśnie oleje i chcą koniecznie wędrować i, i naprawdę do Matki Bożej z intencjami, z wiarą. Są na, dla nas dużym takim przykładem i też dodawali nam sił przez to ich właśnie, ich wytrwałość była dla nas też takim przykładem, żeby wytrwale im pomagać i, i służyć.
Ile mil, ile mil do Jeruzalem, ile chwil, ile chwil, ile chwil minie nim, w jego bramach stanę. Ile mil, ile mil, ile mil, ile mil do Jeruzalem.
Myślę, że każdy pielgrzym jakby wyczekuje tego dnia właśnie. My akurat idziemy dziesięć dni, więc nasza grupa wyczekuje akurat tego dziesiątego dnia, kiedy już stajemy na końcu alei i po prostu widzimy szczyt Jasnej Góry. Kiedy widzimy obraz, jest to coś pięknego, prawda? Zapiera dech w piersiach. Jeżeli ktoś jeszcze idzie ze swoją intencją, to myślę naprawdę, że warto i zapraszam.
Emocje, to tak jak widać po mnie, ja jestem teraz super zadowolony. Emocje mnie rozpierają, zresztą wszystko widać po czapce, po, po, tym, po, po moim zachowaniu i po tym to, co grupa śpiewa i to, jak się zachowuje.
Nie czuję się winny ni trochę, że raz wypada reszka, raz wypada orzeł. Nie odpowiadam za to wszystko, co dzieje się beze mnie, co dzieje się za szybko. Nie będę tłumaczył się, jak winny ktoś, do czego w tym, że kocham cię, mam alibi co dzień. Pytaj o co chcesz, co złego w tym jest. Nie będę tłumaczył się, jak winny ktoś, co złego w tym, że kocham cię, mam alibi co dzień. Pytaj o co chcesz, co złego w tym jest.
Chciałabym serdecznie wszystkim polecić i naprawdę jest to wspaniałe przeżycie duchowe oraz y, super przygoda. Jeżeli ktoś chciałby się zdecydować, to serdecznie zapraszam i zapraszam do biało-żółtej dziesiątki.
I z taką wiarą rzekłbyś do góry, przesuń się, przesuń się. I z taką wiarą rzekłbyś do góry.
Wszyscy idą za znak, wszyscy idziemy za znak.
Przesuń się, przesuń się, a góra posłusznie przesunie się, przesunie się.
Za znak. Idziemy za
Jestem Włochem, więc tym bardziej dla mnie jako Włocha widzieć takie, takie wydarzenie to jest coś, co bardzo ważnego. Pielgrzymowałem, <laughs> co nie do Częstochowy, muszę powiedzieć szczerze, ale kilka pielgrzymek robiłem, kilkanaście we Włoszech jeszcze, do Loreto wtedy. Ale kiedyś pieszo, pieszo, ale mam nadzieję, że kiedyś mi się uda po prostu od początku do końca też odbywać taką pielgrzymkę.
Maryjo!
Kocham cię!
Bliżej, bliżej.